Cześć, Pasieka Gromadzyń, 15 czerwca. Jestem na pasiece, bo podaję ciasto do ulików, no do odkładówek. W ulikach weselnych jeszcze tam było trochę, to dopiero może jutro. Dzisiaj do odkładówek, no bo już tam co jakiś czas dodaję. I od razu sprawdzam sobie, czy się matki wygryzły. To jest pierwszy ulik, przed chwilą otworzyłem. Jest tutaj matecznik, jak widać. Spróbuję ostrość złapać. O, wygryziony. Wygryziony. Więc matka gdzieś tu musi chodzić. No może ją poszukamy już dla przykładu. W innych tylko sprawdzę, czy są te mateczniki. Ale zobaczymy, czy ją uda się znaleźć. O, pierwsze co już widzę. Gdzie? Tu jest matka. O. Staram się ostrość złapać. Gdzie ona uciekła? Tutaj, tutaj jest. Tu, o, widzicie? Powiem wam, że jest piękna, jest bardzo duży odwłok. Ona wygląda, jakby była unasienniona, a ona dopiero się wygryzła. Prawdopodobnie dzisiaj. Patrzcie. No różni się od pszczoły, jest naprawdę duża. Takiej matki, powiem wam, że rzadko się udają. O, jeszcze tak nieporadnie łazi. Coś zagląda. Jeszcze taka jest szara. Ona świeżo po wygryzieniu matki są takie szare. Dopiero po jakimś czasie troszkę będą czarniejsze. No, powoli jeszcze chodzi, tak niedołężnie. Możliwe, że się wygryzła niedawno. Ale wielkościowo fajna jest naprawdę. Tutaj jestem zadowolony. No zobaczymy, czy ona nie będzie miała jakiś skaz. Dobra, nie straszymy. Chowam. Dobra, drugi ul. Zastanawiam się, czy nie dać niżej troszkę kamery, no ale dobra. Dobra, drugi ulik. O, co one to takie zabudowy? No sporo pszczoły. Gdzieniegdzie się tworzy odkład, powiem wam, że tej pszczoły się mniej przyniesie, więcej wróci, więcej starej, lotnej, która wróci do macierzaka. No bo wiecie, ja robię na odkłady na tej samej pasiece. O, ta też się wygryzła, patrzcie. Otwarty.
Puściutkie, no to fajnie, to już dwie się wygryzły. No tu nie widzę, ale nie będę już męczył, bo wiecie, już jest późno. Zaraz mecz. Ja chcę zdążyć. Najważniejsze, że matecznik jest wygryziony. Dodaję też takie ramki. Patrzcie, to jest z miodobrania ramka. O, już mi jakaś motylica weszła, już pajęczynka jest. A tylko tydzień leżało. I widzicie, tu skrystalizował rzepak. W kilku ramkach, dużo nie na szczęście. W niektórych tutaj pojedynczych komórkach już zaczął krystalizować. Ale mało. Rok temu czy 2 lata temu więcej mi skrystalizowało. Więcej takich ramek miałem, a teraz tylko 3. 3 takie duże wielkopolskie i z 3-4 połóweczki. Tu jest fajna ramka z pierzgą. Ja im tutaj nie dałem na początku. Tu jest tylko, widzicie, dwie ramki z czerwiem, jedna z węzą. Także dam jeszcze pierzgę. Przyda im się. A oprócz tego podaję kawałek ciasta. Ale tutaj jak widzę, że one takie tutaj do budowy, takie plastry białe ciągną, to znaczy, że tu jest dużo pszczoły lotnej i one sobie przyniosły. Z akacji prawdopodobnie. Lub z faceli, którą ja tu mam. Położyłem tam kawałek ciasta. Nie jakiś tam duży. Żeby sobie tam troszkę zjadły. Dobra, przechodzimy dalej. Jest i trzeci. Trochę dymię, bo pierwszy jak otworzyłem, zanim jeszcze zacząłem nagrywać, to już dostałem żądło, ale nie tyle co mnie zaatakowała, co raczej przycisnąłem ją. Dobra, sprawdzamy matecznik. Też jest wygryziona. Jest wygryziona. Dobra, to fajnie. W tamtym roku w sumie nie wygryzła mi się tylko jedna ramka, matka na 11. Teraz 14 mam mateczników. Tak, tylko na szybko rzucę okiem, jak ją znajdę, to pokażę, jak nie, to po prostu schowam. Dzisiaj, może wczoraj jakieś, to one jeszcze nie wyczuwały tej. O, jest i matka. Już pokazuję.
Ta jest tutaj taka. Też jak widzicie duża. Duży ten odwłok. No powiem wam, jestem zaskoczony. Może do lotu pszczoły ją troszkę odchudzą. Nie wiem jak to jest, bo ja też tak hodowlą się nie zajmuję za długo. No ale z tymi matkami, co nieunasienione dostawałem w klateczkach, to te jak dla mnie są trochę większe. Zastanawiam się właśnie, czy matki po prostu... No patrzcie tutaj, ile skrystalizowało pokarmu. I tu też pierzga z dołu. O, takie rameczki. Fajnie, fajnie do ulika podać. No ciekawi mnie po prostu, jak znacie się na hodowli, bo ja dopiero raczkuję w temacie, czy rzeczywiście taka matka, która się wygryzie, jest trochę większa niż taka matka, która już jest przygotowana do lotu godowego. Bo po prostu nie wiem, a mnie to ciekawi. Czwarty. Ogólnie to ja mam tych odkładówek tutaj 8. Do tego podawałem mateczniki do starszych odkładów oraz do ulików. No, tam widzę trochę pszczół leży, nie wiem czemu. Czy się przycisnęły, czy co? Dziwne. Czy jakiś rabunek był? No, tu również mateczka się wygryzła. Tutaj jest matka, które często u tych primi się zdarzały w tamtym roku. Widzicie? Całkowicie. Tutaj jest całkowicie taka złota. Czerwony odwłok. W tamtym roku było kilka takich i bardzo dobre to były matki. Oczywiście kolor też nie ma takiego znaczenia. No, ona troszkę będzie ciemniejsza. Teraz jest normalnie aż pomarańczowa. Tutaj. Jak ktoś nie wie, jak matka wygląda, to tu pokazuję nożykiem. Dobra, chowamy. Tutaj dosyć mało pszczoły lotnej jest w tym odkładzie. No ale widzicie, tak to jest czasem więcej, czasem mniej. Znaczy pszczoły ogólnie, nie tylko lotnej. Właśnie pszczoły lotnej mogło być dużo i wróciła do macierzaka. No ale trudno. Dobra. Dobra, piąty odkładzik.
O, tu jeszcze matka się nie wygryzła. Dobra, zostawiamy ją w spokoju. Może się już nie wygryzie, może być zamarta, albo po prostu jeszcze czas. No, tak jak widzicie, tu się jeszcze nie wygryzła. Idziemy dalej, no ale wiecie, one się nie wygryzają idealnie w ten dzień, który powinny. Dzisiaj mamy wtorek. Teoretycznie w poniedziałek miały termin. Dzisiaj jest dzień po. No zobaczymy. Może tak być, że tam matka jest zamarła. Zdarza się. Nie wszystkie mateczniki się wygryzają. No, ten akurat jest ok. Widzicie, jest wygryziona. Ale nie będę już szukał, wiecie co, już się ciemno robi. Tylko pokażę, czy się wygryzły, czy nie. Dobra, i ostatnie dwa. Pełno czereśni leży. Powiem wam tak, miałem czereśnie do wczoraj. Wczoraj całe połowa drzewa jeszcze była, dopiero dojrzewały. Teraz to wygląda tak. I na drzewie nic nie ma. W jeden dzień. Były, troszkę tam szpaki przylatywały pojedyncze. Trochę jadły, trochę my. Dzisiaj po prostu przyleciało stado, nie wiem, ze 100 więcej. Tylko po prostu czarno na drzewie. Godzina, dwie, nie wiem, bo wszyscy w pracy. I po obiedzie się okazało, że tu nie ma czereśni. Przerąbane. Drabina jest, wiadro, a o, widzicie, gdzie są czereśnie. Dobra, wracając do matek. Masakra z tymi czereśniami. Szkoda, bo kurczę, na dobrze jeszcze nikt nie spróbował, a już się skończyły i to wiecie, tak. Ten też wygryziony. Wygryziony. Dobra, pauza. I ostatni odkład ósmy. Również się wygryzła. Czyli w jednym uliku, ulu odkładowym, matka się nie wygryzła. To nie znaczy, że jeszcze się nie wygryzie. Matka może tam dzień, dwa później się wygryźć. No zobaczymy. No teoretycznie jak jutro już jej nie będzie, no to małe szanse, no ale no zobaczymy. Najwyżej poda się matkę za jakiś czas unasienioną z ulików weselnych. Też mam tam jeszcze 4 czy tam 5 matek zapasowych, które a może utworzę jakieś uliki, jakieś odkłady jeszcze, no nie wiem. Na razie nie planowałem, nie mam też odkładówek. Wszystkie odkładówki, które miałem kupione, no to są tutaj. Jeszcze tu są, tutaj.
Także sporo tego powstało. No ale zobaczymy, jak w następnym roku poradzę sobie. No ale to też od zimowli zależy. Można zimować 50 rodzin, a nie przezimuje wam żadna. To też wszystko się okazuje na wiosnę. Nie wiem, <laughs> może na weekend zacznę już miodobranie z akacji. Na razie jeszcze trochę kwitnie, ale już widać, że słabo, że już kończy kwitnienie. Ma być ciepło, no zobaczymy, jak nie będzie się lało, jak zdążą do soboty to odparować ten miód akacjowy, to w sobotę, niedzielę będę kręcił. Ale to zobaczymy. Dobra, cześć.